Dzionek dobry wszystkim. Tak jak mówiłem, jestem se pod Poznaniem. Ha. Także zdrastwujcie Poznań. Zobaczcie ile sprzętów. Coś tam se budujemy. Może rurociągi, może gazociągi. Nikt nic nie wie, nic nikomu nie powiem. Kolega rozgrzewa maszynę. A będziemy dzisiaj cyrk robili. Także się później widzimy. Oj, zobaczcie, jak mi ładnie wylali asfalt. Nie, to dopiero piachudry. Taki jeden, co do mnie fika na takiej ziemi gospodarzy. To się tylko nadaje do zagęszczania. <laughs> Pod drogi, inne obiekty murowane. <laughs> Trzy maszyny się grzeją, to znaczy jedna z trzech się grzeje. Zaraz startuję z robotą, coś wam może nagram. O i teraz se cofniemy w jakieś lepsze miejsce, bo tu wszędzie się wszystko pływa. I ogarniemy temat. Parę pierdół tylko przy nim jest do zrobienia. I później może pojadę do Sławkowa, albo do Barszczykowa, albo gdzie tam trzeba. No siema ludziska, już jestem po małej przerwie. Tego robiłem w zeszłym roku, w lutym. Widły wymieniałem. I pamiętajcie, ja jestem z piekła rodem sadystą i każdy diabeł, a także porządny hodowca ma swoje widły. Kurwa, ja w domu mam takie. Z osiemset kilo ważą, no może nawet tonkę. No nie, z osiemset kilo, bo to żeliwo, odlew albo jakieś staliwo, cholera wie co to jest. Nie sprawdzałem. No kurwa, takie widły, że z Pudzianem we dwóch tego nie uniesiemy. <laughs> Fajna była robota, trzeba było go wypróć, nowe tuleje. Jak już sobie uruchomię ten kanał mechaniczny, widzicie? Tu są ślady, bo rozwiercali nam otwór, tak był rozwalony. I oni sobie to sami rozkręcili, a ja przyjechałem tylko na... prawie że na gotowca, tak, poskładać to wszystko do kupy. Ale było przygotowane zajebiście. Na dworze robiliśmy, mam z tego ładne zdjęcia, widzicie, kolor się różni, a to oryginalne jest u mnie na jaskini. No i kolega, co to jeździ tą furą, powiedział mi tak, bo kiedyś jechałem zespawać nakrętkę z tyłu, bo by się rozpięło. Była regenerowana, nie wytrzymało to, nie? A przyjechał z zagrabanicy z zaspawanym obrotem, bo gubił, by zgubił przyczepkę. To jest traktor, to przyczepa. No i poleciałem też tam obok Maliniaka, kabaretu Malina i spawałem to na obwodnicy, na budowie obwodnicy.
No i jeździło chyba pół roku, nie? Zostałem zwolniony przez y, operatorów y, tej maszyny, ponieważ kurwa zwolniony z etatu spawacza, bo kurwa musieli po mnie wycinać, nie? Tu troszkę im to zeszło się chyba ze dwa dni, a pokażę wam kiedyś. Także później się widzimy. Czy to będzie w Sławkowie, w Barszczykowie, czy w Słupku, to się okaże. Aha, zajebisty film wam nagram, bo się obudził największy youtuber rolniczy. Zaczął się wypowiadać na mój temat. No kurwa, padniecie. On bidulek myśli, że to jemu grożę. <laughs> A może dobrze myśli, zobaczymy. Nara.